Cześć, witam wszystkich. Mija ósmy dzień zasiadki. Nie nagraliśmy żadnego materiału. No, szczerze mówiąc, tak, pierwszy raz nam się udało wyjechać na tak długi okres. Troszkę się nudziliśmy, troszkę żeśmy pracowali nad wodą. Szczerze mówiąc, zasiadka nie jest do końca udana, tak jakbyśmy chcieli. Myśleliśmy, że po 8 dniach naprawdę sobie połowimy. Pogoda, jak widać, pięknie zielono się zrobiło, jest ładnie, ale to dzisiaj. Myślę, że są bardzo duże skoki ciśnienia przez cały nasz pobyt, bo jednego dnia leje, drugiego dnia jest ciepło. Wczoraj było gorąco, 27 nawet może stopni. Żeśmy się pospalali. Dzisiaj plecy wszystko w piecze. Ryby nie dopisują. Przez pierwsze 3 dni, pierwsze 4 dni byliśmy na Domaine de Pampré u Jeffreya. Pierwszego dnia były słabe brania, w ogóle prawie ich nie było. Grzesiek chyba złowił pierwszego dnia lina. Drugiego dnia Grzesiek złowił karpia 7,5 kg. Trzeci dzień był prawie kompletnie bez brań. Pod koniec dnia miałem branie i złowiłem wreszcie 20, 20 kg i 450 gramów. Pierwsza moja od 3 lat 20, bardzo długo na nią czekałem. I wciąż nic nie było, żadnych brań całą noc i rano się okazało, że mam drugie branie i kolejna 20, co naprawdę mnie bardzo uszczęśliwiło. 20 kg 750 gramów i to jeszcze lampas, ryba, której jeszcze nigdy nie złowiłem, karp. Bardzo ładny, będzie to pokazane na zdjęciach, będzie w artykule. No i to wszystko, więc pusto troszeczkę. Grzesiek też sobie nie połowił. Na szczęście mi się udało w ciągu ostatnich 24 godzin złowić piękne dwie ryby. Teraz znajdujemy się już, zbieramy, można powiedzieć, że sprzęt, pakujemy się powoli, jesteśmy na Étang de Marron, to jest, co ostatnio z Mateuszem nagrywaliśmy artykuł. Już jest pięknie zielono, ale wciąż nie jest to, co byśmy chcieli. Woda jest zimna, między 14, 13 a 16 nawet stopni, jak wyjdzie mocno słońce. Rybę widać, są piękne spławy, jest ta ryba, widać, że to łowisko ma moc. Ale jest bardzo ciężkim łowiskiem, dla mnie przynajmniej. Przyjeżdżając tutaj się wydaje, że to jest bardzo łatwe, ale widzę, że siedzi około 5 osób, które łowią i tylko jedna łowina, bo tu jest dziesiątka stanowisko i stopem, na którym zawsze się łowi. Ze względu na wszystko, co by się nie działo, tam zawsze ryby biorą, nie wiem dlaczego. I my, i moje stanowisko. Znalazłem jakieś dobre dwa place i na tych tylko dwóch miejscach łowię.
Ze środka. U Grześka z początku były amury, później odeszły, nie wiem, co się stało, przestały brać. Bo początek to były same amury, później kilka karpi, ale te karpie były małe, dwie dziesiątki, później już troszkę większy, 12,5 i wczorajszego wieczoru, przed chwilą skończyliśmy sesję zdjęciową, złowiłem szesnastkę. Więc na zakończenie jeszcze jedna ładna ryba. Ale poza tym nigdzie nic się nie dzieje, tylko na dziesiątce, więc łowisko jest naprawdę, nie jest takie, że po prostu zwykła komercja, gdzie się zarzuci, tam jest ryba. Wszyscy twierdzą, że właśnie pod krzakami, od tej strony, gdzie jesteśmy, pod same krzaki się kładzie zestawy i non stop biorą ryby. Przez 3 dni siedzieliśmy, widzieliśmy i nic, nawet nie było brania przy tych krzakach. Ale woda się nagrzała od wczoraj ponad 1,5 stopnia i ja postanowiłem zarzucić jeden z zestawów w same te właśnie krzaki. I przez noc miałem 3 brania, ale kompletnie żadnego nie da się wyciągnąć. Te krzaki to są wierzby takie, które się zwieszają kompletnie do wody, rosną pod wodą. To nie są jakieś tam gałęzie, które można wyciągać i tak dalej. To są po prostu rosnące drzewa pod wodą i wszystkie karpie robią odjazdy prosto w te drzewa, więc nie ma szans wyciągnięcia tego. Ale widzimy, że woda ma potencjał, jest fajną wodą, warto ją zaproponować. Właśnie po to przyjechaliśmy, żeby zrobić sesję do CarpMax. Więc będzie opis wody, będzie wszystko, więc już niedługo będzie to wszystko można zobaczyć. A nam troszkę szkoda, że nie wyszło, że tak mało ryb na 8 dni. Ja złowiłem 8 ryb, więc wychodzi jeden dzień, jedna ryba. Żeby nie te dwudziestki, to nic by nie było specjalnego. Ale to była też zasiadka taka, po pierwsze, tak jak mówiliśmy, artykuł do CarpMaxa z Étang de Marron. A drugie to był nasz pierwszy wyjazd jako testerów Bandit Carp. Mieliśmy okazję wypróbować ich kulki i powiem Wam, że bardzo mi się kilka sprawdziło. 80% tutaj ryb złowiłem na mleczną kukurydzę. Bardzo ten zapach mi się podobał i postanowiłem go wypróbować najbardziej. 80% ryb. Dzisiaj 3 brania w nocy na ananas i truskawka, też Bandit Carpia, więc widać, kulki mają potencjał, są fajne. Miejmy nadzieję, że będą się sprawdzać na następnych zasiadkach. Teraz będziemy mieli trochę chwilę przerwy, być może jeden wyjazd na kanał i już za 22 czerwca ruszamy na Rainbow, więc pewnie też będziemy od Rafała brać jakieś specjalne kulki, będą dla nas robione na zamówienie. Zobaczymy, no być może nam się uda, być może połowimy. W każdym razie cieszę się, ja przynajmniej, bo ja najwięcej połowiłem, że... Ale myślę, że i Grzesiek jest zadowolony, że zostaliśmy testerami dla firmy, która robi dobre kulki, które są łowne i które przynoszą rezultaty, więc miejmy nadzieję, że współpraca będzie owocna i dobra. Pozdrawiamy wszystkich z teamu Bandit Carp. No i myślę, że zapraszam Was na oglądanie kolejnych materiałów z następnych wyjazdów, więc myślę, że następny to będzie na kanale, być może będą jakieś nowe osoby, bo zgłaszają się nowi karpiarze, będziemy robić szkółkę być może karpiową, jeżeli się uda. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, połamaniak i ja.